A ja tu dzisiaj jeszcze raz, tylko że z innej beczki, jak to by powiedzieć. Już nie o pogodzie, tylko o tym, co się dzieje w kraju. Nie chcę jutro chyba opowiedzieć coś o dziwnej kwestii, że podobno są przymiarki, żeby dokonać rytuału do rozpoczęcia budowy trzeciej świątyni, jej odbudowy, no co może wywołać w świecie potężną, zwłaszcza w świecie islamskim, potężną awanturę. Ale teraz a propos Polski. Na pewno wielu, bo i mnie zszokowało to, że w Szczecinie trzech podchmielonych panów przyszło sobie do zakrystii, że chcą sobie odprawić mszę świętą i zażądali ornatów i chcieli to prawdopodobnie, nie wiem, czy z księdzem, czy sami zrobić. No i jeszcze gdyby grzecznie coś tam poprosili, no ale ponieważ ksiądz i kościelny oczywiście nie chcieli im tego wydać, no to ich pobili. No. Taką to mamy teraz tolerancję i mowę miłości. Zarzuca się przede wszystkim mowę nienawiści czynnikom religijnym i konserwatywnym, a tu mamy dopiero przykład tej miłości i grzeczności. Ciekawe, czy to był taki tylko zupełnie głupkowaty występ tych panów, czy ktoś ich podpuścił, czy byli pod wpływem właśnie propagandy antykościelnej, LGBT, etc. Sytuacja w kraju, mimo wakacji, staje się dość trudna i nieprzewidywalna, zwłaszcza że zbliżają się wybory parlamentarne, a niektórych właśnie to rozgrzewa i skłania do dość dziwnych, nieraz drastycznych i niepoważnych zachowań, tak jak w przypadku tych panów. Przecież niedawno jakiegoś księdza omal nie zaszlachtowano w kościele. To znaczy się, jak narodowcy tam krzyczą coś w Białymstoku, to jest niemal zbrodnia, a jak księdza się chce zabić lub pobije, że mu ornatu nie chce dać, no to jest w porządku. To też te czynniki, powiedziałbym, nie lewicowe, dla mnie to jest lewackie i nieodpowiedzialne, właśnie podpuszczają mentalnie i prowokują takich dziwnych ludzi, którzy być może byli pod jakimiś narkotykami i tak dalej, no ale czują się ważni, chcą się popisać i najwidoczniej liczą na uznanie.
Awantura w Białymstoku wcale nie była zbyt potrzebna, ale według mnie obydwie strony są choć częściowo winne, bo zbytnie lansowanie się LGBT i gender musi wywoływać przecież jakąś reakcję. Niestety nie zawsze w pełni właściwe. No ale jak właśnie ocenić ostatnie ataki nie na symbole i tradycje religijne, a także na rodzinę? Jak ci panowie chcieli sobie odprawić mszę, tak im bardzo żywcem zależało, to mogli sobie gdzieś kupić czy zdobyć ornat i rytuał mszalny i sobie w domu tam próbować. To chodziło o awanturę i prowokację. Podobnie się dzieje na przykład z tą tęczową Matką Boską Częstochowską. Jak takie mają zamiłowania do takiej dziwnej sztuki, to mogli sobie w domu zrobić ołtarzyk nawet z taką Matką Boską tęczową, a nie obnosić się z tym po mieście i po ulicach. No ale jak wyobraźmy sobie, jeżeli u nas dochodzi do coraz bardziej gorszących i dziwnych wydarzeń, to co dopiero za życie mają chrześcijanie w tych, gdzie są niewielką mniejszością, a zwłaszcza w krajach islamskich. Już nie podam skrajnego przykładu Arabii Saudyjskiej, gdzie za posiadanie krzyżyka czy cośkolwiek można stracić głowę. No, a u nas się oczywiście wręcz zaprasza muzułmanów. To mi się niezbyt podoba. Tolerancja? Okej, ale na zasadzie wzajemności. No, nie ma lekko, bo szatan czuwa i działa. Chrześcijanom zarzuca się mowę nienawiści, a to wszystko, o czym mówię, to jest taka mowa miłości. Czasy są ciężkie, a niestety może być jeszcze gorzej, zwłaszcza jakby tą trzecią świątynię, prawda, postawili, to może być, odnowili, to może być zawierucha światowa. Więc dlatego tym bardziej potrzebna jest modlitwa wielka, ora et labora. I rzeczywiście ojczyźnie jest potrzebna zgoda i rzeczywista tolerancja, język dialogu i miłości, co daj Boże. Amen.